Moi drodzy, moi kochani, myślę, że każdemu należy się trochę kisielu i informacji z zabaw w kisielu. 2 dni temu mówiłem o tym, że Kinga Rusin, pozując na tle takiego słupa, kolumny wypełnionej mozaiką, z torebeczką, ładnie ubrana, mówi, że zapinajmy pasy, bo Donald Trump dochodzi do władzy i to w ogóle będzie katastrofa, bo będzie walczył z migracją, będzie nakładał cła i to w ogóle wszystko będzie ciężkie i w ogóle będzie źle, o Matko Boska, tak? Zalinkuję wam ten film tutaj w pierwszym komentarzu, zobaczcie, jeżeli nie widzieliście, bo nie będę tego wszystkiego jeszcze raz teraz powtarzał. I odpowiedziała jej, moi drodzy, Joanna Krupa. No i dlatego zdecydowałem się, żeby przytoczyć tę wymianę zdań, bo warto, bo jeszcze Kinga Rusin napisała tak: trzymam kciuki za amerykańską Polonię. Na platformach społecznościowych pojawiły się screeny pytań i obaw przesłanych w kontekście możliwych deportacji Polaków. No bo rzeczywiście Trump zapowiada deportację nielegalnych migrantów. No niezależnie od tego, czy ktoś jest Polakiem, Chińczykiem, Meksykaninem, Czechem, no przebywasz w Stanach nielegalnie, no to czego ty się spodziewasz? No człowieku, no ludzie, tak? No i napisała Rusin dalej tak. Podobno pierwszym miejscem, gdzie mają zacząć się amerykańskie akcje deportacyjne, jest Chicago. A jest to skupisko Polonii. Według niektórych problem nieuregulowanego pobytu może dotyczyć tam nawet kilkudziesięciu tysięcy naszych rodaków. No moi drodzy, no, to ten już wpis jest sam absurdalny, tak? No przebywasz w jakimś miejscu nielegalnie, to czego szukasz? No, a my mielibyśmy w Polsce tolerować nielegalnie przybywających tu Amerykanów i na przykład pracujących na czarno? Tolerowalibyśmy? No według chyba pani Kingi Rusin tak, tylko że Amerykanie nie robią takich rzeczy w większości, nie mają po co tutaj nielegalnie przyjeżdżać, ludzie świecie. No i moi drodzy, nie wytrzymała i odpowiedziała Joanna Krupa, modelka, też no, gwiazda poniekąd stacji TVN, mieszkająca w Stanach Zjednoczonych, więc tu już pani Joanna ma zupełnie inny pogląd na tę sytuację, która jest w Stanach Zjednoczonych i mówi tak, odpisuje tak. Mam pytanie do Kingi. Dlaczego życzy Polakom, żeby byli deportowani? Nie rozumiem tego. Jak ktoś tutaj przyjechał legalnie, normalnie pracuje i płaci podatki, to dlaczego ma być deportowany? Może media w Polsce nie przekazują tego, że prezydent Trump mówił, że będzie deportował ludzi, którzy popełniają przestępstwa, są bandytami, zostali wpuszczeni do Stanów i wyrządzają tutaj dużo zła. Właśnie osobami, które nie powinny w ogóle przekroczyć granicy, ma się zająć w pierwszej kolejności. Dlatego nie rozumiem, co to ma wspólnego Z Polakami, mówi Joanna Krupa. Uważam, że jeśli ktoś mieszka w innym kraju, nie jest tutaj na miejscu i nie wie, co się dzieje, nie powinien się wypowiadać. Mocny strzał w Kingę Rusin. Tutaj jest milion nielegalnych imigrantów, którzy są bandytami, należą do różnych gangów i to jest problem prezydenta Trumpa, żeby Ameryka była bardziej bezpieczna. To, co się tutaj dzieje, szczególnie w moim kochanym Los Angeles, Nowym Jorku i Chicago, jest przerażające. Ostatnio w nowojorskim metrze nielegalny imigrant, bandyta spalił żywcem kobietę, która spała w pociągu. I właśnie takich ludzi będzie deportował Trump. Jako matka pięcioletniej dziewczynki nie chcę, żeby bandyci legalnie biegali po Stanach. Nie chcę niebezpiecznej przyszłości dla mojego dziecka. Wielu z tych bandytów zostało wydalonych z więzienia i nie mają nawet wstępu do swojego kraju, więc ta deportacja nie będzie łatwa. Tak mocno, bardzo mocno odpowiedziała Joanna Krupa i de facto też dała odpowiedź, dlaczego Trump wygrywa wybory, bo zapewnił, że będzie bezpieczeństwo wewnętrzne, bo ta sytuacja w Ameryce wymknęła się spod kontroli. No, zobaczymy, jak to do końca będzie wyglądało z realizacją tych obietnic. Dajcie znać, co myślicie o tym sporze i podkreślę, przytaczam ten spór celebrytek, które uważam, że no nie do końca powinny wypowiadać się w tematach politycznych, ale mogą, ale dlatego to omówiłem, dlatego to przytoczyłem, bo dobrze, tutaj mi się spodobały słowa Joanny Krupy, czyli cały świat komentuje to, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, nie mając w wielu aspektach wiedzy. Kinga Rusin coś tam wypisuje o tym, że tam o Polacy, że Chicago, że deportacje, ludzie się boją, tak? A kobieta, która mieszka w Stanach Zjednoczonych i widzi, co się dzieje, mówi: halo, Kinga, opowiadasz głupoty. I to jest ważne, to jest ważne, żeby podkreślać, że perspektywa Amerykanina wygląda zupełnie inaczej niż perspektywa człowieka, który czyta Kingę Rusin w Stanach, z polskiego siedzenia i myśli sobie, o matko, ten Trump będzie deportował Polaków. No nie, tak to nie wygląda.